Oto manipulator cięgnowy z chwytakiem elektromagnetycznym, zaprojektowany przez Pawła Domańskiego, czyli mnie, oraz kolegę Adama Kawałę. Tak. Pod kierownictwem i nadzorem pana Artura Kopki pod koniec klasy drugiej. Jest to rodzaj ramienia robota wykorzystujący sterowanie konwencjonalne oparte o przekaźniki, system bezpieczników oddzielnych dla każdego z trzech napięć oraz indywidualnych dla każdego podzespołu. Mamy tutaj również układ z przesunięciem fazowym na kondensatorach zapewniający nam separację. Dzięki temu urządzenie jest niezwykle bezpieczne. Napęd urządzenia stanowią trzy silniki elektryczne z przekładnią ślimakową. Napęd ten jest przenoszony przez cięgna z naciągiem sprężynowym. Całość jest sterowana wolandem. Dzięki temu mamy łatwą ergonomiczną kontrolę urządzenia. Całość ramienia wieńczy chwytak elektromagnetyczny. Tutaj może zademonstruję. Może podjąć niewielki obiekt i upuścić go. Całość posiada kilka wad konstrukcyjnych typu nieosiowy przegub oraz inne, które nadal można ulepszać. Jednakże konstrukcja pod względem dydaktycznym reprezentuje wszelkie możliwe rodzaje połączeń, jak spawane, przegubowe, śrubowe i wiele innych. W przyszłości, rzecz jasna, można wprowadzić ulepszenia takie jak sterowanie P L C oraz wiele innych. Całość tego urządzenia jest co prawda dopiero prototypem, lecz jego ulepszenie zostawiam razem z kolegą dla przyszłych pokoleń, które z pewnością zrealizują jeszcze nie jeden lepszy projekt od tego. Dziękuję za uwagę.